No, dzisiaj rano okazało się, że w poradni chemioterapii brakuje komputera i monitora. Najprawdopodobniej dzisiaj w nocy doszło do kradzieży. Jest to o tyle niepokojące, że jest to sprzęt, na którym personel logował się do, do takiego programu Gabinet Lekarski, gdzie była poprzez ten sprzęt był dostęp do dużej bazy danych pacjentów, około pięciu tysięcy pacjentów, których przyjmujemy w poradni onkologicznej, pacjentów, którzy w części też są poddawani chemioterapii. Na szczęście cała ta baza danych jest po prostu na serwerze i, pa-, i personel lekarsko-pielęgniarski, który korzystał z tego komputera poprzez swoje loginy, nie się nie rejestrował, logował i, i mógł pracować w tym programie. Także uważam, że mam przynajmniej nadzieję, że żadne dane dotyczące tych pacjentów nie, nie wyciekną, ponieważ te, te dane tak naprawdę są na serwerze i na chwilę obecną ten, ten komputer łączności z, nas, z naszym serwerem nie ma. Niemniej jednak, no wiadomo, w bieżącej pracy niekiedy się zdarzy, że, że coś personel zarejestruje na pulpicie i, i mogą się jakieś takie incydentalne sytuacje zdarzyć, że, że, że coś tam personel zapisał na pulpicie w trakcie pracy i, i, i ewentualnie ten złodziej może, może mieć dostęp do, do jakichś incydentalnych danych, ale mamy nadzieję, że, że do tego nie doszło.